Otylia przedstawia księgę różności jeden. I ona będzie tak mówiła, bo to jest małe dziecko, ale teraz. Księga różności jeden. Zaraz. Sorry, ale jest spakowane. No. Księga różności. Jeden jest kotkiem. Tu jest taki króliczek. Tu też. A tu jest motyl. Tak, no tutaj takie kolory. Jest ten kotek na okładce. To są śliskie kartki takie. Najpierw może pokażemy naklejkę. Te naklejki są potrzebne teraz, ale ja ich jeszcze nie przykleję. Przyklej na tych stronach naklejki z dużymi portretami zwierzaków, a potem uzupełnij wiadomości na ich temat. Album zwierzakami. Tu jest akurat konik i od razu piesek. I jak już wspominam, i tutaj trzeba się skupić na jakimś, bo są wszystkie razem. To się przykleja na tych kwiatkach najlepiej. Bo właśnie gwiazdka jest. I się tutaj tak. Imię. Ja bym nazwała, bo to jest potem do hipoteki. Imię hipoteka. Kolor. Yy, no to jest taki brązowy, jasny. Brąz jasny. Kolor oczu niebieski. Ulubiona zabawka. E, taka, taka koło do skoku. No i tutaj jest jeszcze wszystko o moim zwierzaku. Ja i mój zwierzak. Uzupełnij poniższe wiadomości do <laughs> swojego zwierzaka. Potem w ramkę u dołu strony wklej wasz wspólny portret, zdjęcie albo rysunek. Wszystko o mnie, wszystko o moim zwierzaku. Tu trzeba coś odgadnąć, czego nie wiem. A to jest fajne.
Ulubione zdjęcia. Wklej w puste ramki swoje ulubione zdjęcia, a potem ozdób ramki wybranymi naklejkami. A ja tutaj widzę ptaka i chyba kota. Wykreślanka, bardzo lubię wykreślanki. Pokoloruj portret misia swoimi ulubionymi, swoimi ulubionymi kolorami. Jeśli znasz dat urodzin zwierzaków, dowiedz się czego wie, czegoś więcej o swoich ulubieńcach. Mm. Chyba trzeba połączyć. Połącz linią każdego zwierzaka z jego cieniem. I tutaj trzeba przykleić. Znaleźć różnicę to trzeba będzie znaleźć różnicę w tym. A tutaj się wklei naklejki za odgadniętą różnicę, znalezioną. Ja już widzę nawet. Nawet widzę już z sześć. Ale to nie jest ważne przecież. Ale tutaj yy, bransoletki przyjaźni jak zrobić. Ale tutaj połączenie, do którego kotek trafi. Pewnie. Tylko literki. Znajdź wyraz. Aha. Nie będę wszystkiego czytała. Przepis pieska. Marzą deser. Na swoje przyjęcia zaproszę. Zaproszenia nawet są fajne. Dla najlepszych przyjaciół. To bym dała taki mini plakat, bardzo ładny. No to trzeba, to mi niepotrzebne. Dobra. Yy, jeszcze są ten właśnie. Kolorowanka i Little Pet Shop kolorowanki i zgadywanki. Bardzo dziękuję za udzielenie mi głosu. Do widzenia.